Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Jola i witam Was w pierwszym odcinku tej serii oraz w pierwszym odcinku w ogóle moim na kanale. Także musicie mi wybaczyć pewne zająknięcia i potknięcia. Muszę się do tego trochę przyzwyczaić. <laughs> Chciałam Wam wprowadzić nową serię z The Sims 4. Pomyślałam sobie, że zrobię coś takiego, jak zazwyczaj robię w The Sims 2. I pomyślałam sobie o Wierzbowej Zatoczce, bo to jest taka pierwsze otoczenie, które doszło nam w ogóle z The Simsami i są tutaj takie kultowe rodziny i chciałabym sobie nimi pograć tak właśnie trochę w takim systemie jak w dwójce, w takim systemie turowym. Trochę w jednej, trochę w drugiej rodzinie, żeby ten postęp historii trochę inaczej się potoczył niż taki automatyczny, jak to teraz w czwórce jest. Z tym to jest fajne i niefajne, że możemy sobie w czwórce grać jedną rodziną, a reszta żyje własnym życiem. Ale w sumie odkąd mam czwórkę, nigdy nie grałam tymi kultowymi rodzinami, czyli przyjacielami, pancakesami, Boże, trudna nazwa, ćwirami, spencerkimami, dlatego chciałabym tutaj sobie nimi pograć, taką swoją luźną rozgrywką. Nie mam na to żadnego planu, także jak wyjdzie, tak będzie. Nie mam za dużo dodatków. Tutaj chcę od razu powiedzieć, że tych najnowszych dodatków to na pewno nie mam. Zobaczę, czy będę je dokupywała, czy nie. Chociaż na parę czaję się na Black Friday. Z dodatków mam te pierwsze, także tutaj <laughs> też nie za wiele jest, ale będę chciała te podstawowe rodzinki trochę pozmieniać, bo jednak z tej podstawowej gry tam niewiele było. Więc tutaj na pewno będziemy meblować, będziemy zmieniać tych simów trochę, żeby nie były takie bardzo, bardzo podstawowe. Ja sobie zaczęłam już trochę zmieniać tą okolicę handlową. Nie jest ona jeszcze dokończona, ale no jak już dokończymy, będziemy sobie wchodzić na pewno rodzinami we wszystko, żeby tutaj zobaczyć te okolice. No i cóż, może dzisiaj zaczniemy rozgrywkę i pogramy sobie dzisiaj najlepszymi przyjaciółmi. Jak widzicie, oni już trochę inaczej wyglądają, już trochę zaczęłam grać. Zaraz wejdziemy do nich i zobaczycie, co się tutaj dzieje. Tak, jest 8 rano. Wszyscy zaczęli się tutaj budzić. No tak, ja już trochę tutaj pograłam, żeby ich tutaj uaktywnić, że tak powiem, żeby jednak było, że ta rozgrywka nie jest taka od startu, że wszyscy stoją przed domem i w ogóle poznajcie się. Ale nic więcej tutaj nie zmieniałam. Oni mają dalej te same, mam nadzieję, aspiracje i mam nadzieję, że te same prace.
Dobra, widzę, że już Travis się wziął za gotowanie. O, ale czy... Nie, tutaj jest główna. A dlaczego ona ma taki kask? Boże, ona ma taki kask do pracy. Dobra. Summer poszła do pracy, więc sobie jej nie zobaczymy. Jak oni teraz pracują? Co my tu będziemy z Wami robić? No pójdziecie do pracy. Nie mam jakiegoś szczególnego planu, tak jak Wam mówiłam, na tą rozgrywkę. Chcę to potraktować trochę jak taką luźną rozgrywkę, która ma mi pokazać w ogóle te podstawowe rodziny, które tutaj były.
Falabo, Skunk Glaffin. Stevie
Nigdy nimi nie grałam, więc nawet nie znam ich historii. O, a Ty też masz taką jakąś dziwną kontroler jakości. No dobra, z opisu tej rodziny wynika, że oni są jakimiś nie najlepszymi przyjaciółmi. Nie wiadomo dokładnie, skąd oni się znają, więc tutaj może być jakaś taka luźna nasza historia, skąd oni się w ogóle znają. No i z opisu wynika, że te dziewczyny coś tam do tego Travisa jakby miały. Dobra, weź jeszcze wyłącz, albo tu się samo wyłączy. Mi się będzie trochę mi się pewnie będą myliły części, bo jednak dużo więcej grałam w dwójkę niż w czwórkę. W ogóle w czwórkę nie grałam bardzo, bardzo dawno. Nie była to moja jakaś najbardziej ulubiona część, ale mam nadzieję, że jak zacznę tutaj <laughs> nagrywać na YouTubie, to trochę ta czwórka bardziej przypadnie mi do gustu. Biednie tu u Was w tym domku. Co prawda, ile Wy macie teraz lat? W tej rozgrywce będę grała tak, że tylko grani simowie będą się starzeli. Reszta niegranych simów się nie starzeje, grani simowie się starzeją. Mam nadzieję, że jakoś tak to będzie dobrze, chociaż i tak jak się wchodzi pierwszy raz do rozgrywki, to ta długość życia jest trochę taka nie bardzo poustawiana. Wydaje mi się, że największe dysproporcje to chyba będą w rodzinie ćwirów, bo tam jednak Cassandra jest nastolatką, a Bella jest młodą dorosłą, także to tak trochę jest nijak. No ale dobra, Liberty idzie do pracy. O, ty też masz jakiś taki dziwny strój. A co ty tak idziesz? Taka jakaś znudzona jesteś, czy jak? Nie, no niby nie. No dobra, to teraz sobie poczekam, aż ktoś wróci.
No dobra, wróciła Summer i nadal nie wiem, dlaczego ona ma hełm. Rozpoczął się festiwal humoru i harców. Nie, dobra, na razie na festiwale nie będziemy iść. O, tutaj już jest sąsiadka, dzwoni. Rodziną Buczek też będziemy grać. Będziecie mieli okazję poznać moją jedną simkę, ale to myślę, że dopiero w kolejnych odcinkach. Myślę, że najpierw przegramy sobie tymi podstawowymi rodzinami, które tutaj są. Trochę poprzebierałam już tych naszych simów podstawowych. O, tutaj jest ogródek, już coś zaczyna rosnąć. Nie wiem, oni też mają trochę tutaj ogródka. Zobaczymy, czy ktoś się tu w ogóle będzie zajmował tym naszym ogródkiem. Ja nie grałam w Simsy jakieś dobre 2 lata. Jestem co prawda w jakimś takim, mam nadzieję, regularnym odbiorze, jeśli chodzi o te wszystkie aktualizacje, co tam na YouTubie właśnie inni też pokazują, ale sama nie grywam, nie przegrywam. Możecie sobie trochę obadać, jak teraz wygląda Summer. Nie chciałam ich tak bardzo mocno zmieniać, jeśli chodzi o styl ubierania, ale no też te podstawowe rzeczy no nie dawały jakichś takich dużego pola do popisu. No Summer nie ma swojego warkocza, ma taką luźną, zaplecioną fryzurę. Starałam się też właśnie, żeby długości, kolory włosów się zgadzały z tym, co jest oryginalnie. Nie zmieniałam żadnych twarzy, proporcji ciała, tutaj nic nie zmieniałam. Myślę, że najbardziej Liberty będzie wyglądała inaczej. Ona jest taka trochę azjatycka. A, chyba jeszcze nie powiedziałam, ile będziemy tutaj grać. No zobaczymy, jakiego masz ulubionego drinka. O, trawiec przyjechał. Będziemy grać mniej więcej 2 dni. Zobaczę, jak te odcinki będą wychodziły długie i czy się w ogóle coś będzie w nich działo. Bo czasem jest tak, że się przegra 1-2 dni. Korzenny napitek. No dobra, no. Ty sobie może coś tam oglądaj. Może sobie oglądaj kanał kulinarny, to szybciej zdobędziesz jakąś nową wiedzę. Myślę, że jak uzbierają, nie wiem, z 9-10 tysięcy, to zaczniemy robić tutaj jakiś remont, chociaż no może nie byłoby dużo do wymiany, zobaczymy. Rozmawiacie, tak? A nie, nie rozmawiacie. Myślałam, że sobie rozmawiacie jakoś na odległość, a może sobie pogadacie jakoś tak na odległość. Dobra, zapytamy, jak minął dzień.
Rozmowa przed telewizorem zawsze fajna, jeszcze jak w tle lecą kuchenne rewolucje. Travis jest ekspertem komputerowym
Phinia Papin. Watanabe.
i pracuje chyba w Guru Techniki, tak.
Subao Habari. Umfront Nibahana.
Jakiegoś zdolnego programistę można by było z niego zrobić, nie?
Kurgatan Yadabel.
No dobra, chłopie, ale posprzątaj, bo już nie pamiętam, czy oni kogoś poznali. Aha, poznali naszą sąsiadkę i jeszcze wtedy była nasza sąsiadka Łucja Paliwoda, ale przez przypadek miałam włączone zaludnianie pustych domów. W obecnej chwili mam to wyłączone, nie chcę akurat, żeby mi się tutaj wprowadzali nowi ludzie. A może przyrządź jakiegoś też drinka. Liberty. Bertie wróciła, proszę plotka, że trwa naprawdę szalona impreza w ogrodach. Nie, na razie nie będziemy iść na żadne imprezy. Dobra, Liberty też sobie zjedz. Też wróciłaś jakaś z pracy? Nie, niekoniecznie. Wszystko ok. A ty co ty masz? Graj w szachy. A, i dlatego ja im tutaj te szachy już postawiam. O, tu coś śmierdzi. Dobra, Summer, weź to posprzątaj. To chyba Travis jeszcze zrobił. Ta. O, bez laktozy teraz są. O kurczę. Dla wegetarian to jeszcze ogarniałam, ale to, że jest bez laktozy, to już tego nie ogarniałam. Dobra, ty już masz do pracy wszystko ukończone. Drugi poziom umiejętności gotowania. Jak to jest z umiejętnościami? O, też już ci niewiele brakuje, to jeszcze sobie... No dobra, siknij sobie. A może sobie u siebie poczytasz? Czy tu w ogóle jest... A nie, tutaj chyba też jest tak, że umiejętności z książki to trzeba sobie... Dobra, oglądaj sobie kanał kulinarny, to będziesz przynajmniej... Tu. O, Travis, co ty potrzebujesz? Granie w gry wideo. Aha, czyli widzę, że ty już sobie grasz. Czy tobie coś potrzeba? A też siku, myju, myju i spać. Dobrze. A tobie trzeba jeszcze szachy zrobić. Jak widzicie, nie mam pór roku również. Także u nich jest wiecznie ciepło. Czy pory roku będę kupowała? Nie wiem. Wszystko się okaże. To są takie, trochę można powiedzieć, pierwsze odcinki testowe. Jak to się wszystko przyjmie. Bardzo bym chciała, żeby się przyjęło, bo jednak to jest dobra rozrywka pograć sobie trochę w Simsy, a przy okazji ponagrywać dla Was. No dobra, wszyscy się czegoś uczą.
Dobra, Travis, ty już ukończyłeś granie w gry wideo, to może byś coś popracował trochę, byś pozarabiał trochę na tę rodzinę. Programuj, ćwicz, napisz wtyczkę. A, napisz wtyczkę, może trochę zarobisz. Dobrze by było z Travisa zrobić jakiegoś takiego porządnego programistę. To jedno wiem. Summer. Co my zrobimy z Summer? Ona chce być przyjaciółką świata. To w sumie może faktycznie z niej zrobimy jakąś taką wziętą barmankę, bo jednak to przy barze najczęściej się dużo ludzi. Co my tu w ogóle? Miej trzech przyjaciół. Z kim ty jesteś przyjacielem, a z kim nie? Dobra, Summer poszła już spać. No dobra. Kładziemy chyba wszystkich. A, ukończono 50%. O nie, to jeszcze musisz trochę się poskupiać. A u ciebie, Travis? O, Travis już napisał wtyczkę. No dobra, to jak napisałeś wtyczkę. No dobra, ty już idziesz do łazienki, Travis. Tu już dziewczyny się położyły. O, a gdzie Liberty? A, Liberty jeszcze gra. Wiesz co, Travis, weź jeszcze. Chłop jesteś, ale też musisz trochę w tym domu pomóc. No dobra, ty też już skończyłaś z szachami. I so let's go śpi. Co tutaj? O, dobra, 7. A, Summer. Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Siku jakieś. Dobra. Może weź coś ugotuj na śniadanie. A, tosty z serem weź. Może by wam jakąś herbatkę kupić, ale to zrobimy, jak będziemy robić remont kuchni, bo chyba pierwsze co to zrobię im właśnie remont kuchni. Sypialnie mają całkiem, całkiem, więc na razie te sprzęty, pewnie pójdzie pierwsza kuchnia i łazienka, bo tutaj te sprzęty to są zawsze takie najbardziej wadliwe. Czy któryś się będzie zajmował majsterkowaniem? Ty jesteś komputerowiec, programowiec. Może Liberty? Ona jest tam astronautką, ale ona tak ma tą... Osiągnij trzeci poziom logiki, przeczytaj do końca 3 książki. Tutaj chyba są jakieś takie różne umiejętności w tym mózgowcu. No to może ty będziesz nam trochę ulepszać. Zresztą w astronautce chyba też przy tej rakiecie będziemy chyba musieli jej kupić tą rakietę i tam też będą jakieś ulepszenia, także chyba Liberty będzie naszą złotą rączką w tym domu. Taka zaradna kobieta będzie. Dobra, wstawaj.
Najpierw weź prysznic, a potem zjedz. A ty, Liberty? A ty tylko pójdziesz zjeść. Dobra, Travis idzie jeść. O której ty masz? O 10, a ty masz... No, a ty masz na 12. Może niedługo jakieś awanse się posypią. Mam nadzieję przynajmniej. Nie, no tu. A, bo to chyba było. Dobra. Widzicie, ja jeszcze tak... Nie gotuj. O, to teraz można nawet... Weź porcję. Teraz nawet można klikając... Nie, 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 nie. Nie, ty nie jesteś od gotowania. O. Widzicie? Tego też nie wiedziałam. Mówię, mało grałam w czwórkę, dopiero zaczynam taką rozgrywkę dosyć regularną, także mam nadzieję, że wszystkie te aktualizacyjne niuanse niedługo nie będą dla mnie takie bardzo nowe. Dobra, Summer idzie. Czy w jakimś edytorze Sima mogę sprawdzić ten strój, bo jakoś tak dziwnie wygląda do tej pracy. Ten fartuszek, no to spoko, to tak jakoś kojarzę, ale ten hełmy, te rękawice to tak trochę niekoniecznie. Oni dosyć jeszcze mało osób znają, ale może zrobimy z nich takich trochę imprezowych gości. Mają fajny bar, myślę, że który im tutaj zostawię. Może jakiś inny wstawię albo trochę mniejszy. Zobaczymy, jak mnie remont poniesie. No i oni mają takie całkiem fajne warunki. Mają fajną, otwartą kuchnię, mają fajny salon. Tu jeszcze można zrobić jakąś taką werandkę fajną. Tu mają duży ogród. Biorąc pod uwagę, że nie mam pór roku, to zawsze będzie ładna pogoda. No, trzeba ich tutaj, kurczę, poznać z kimś. Sami młodzi ludzie. Bo tu w sumie jeszcze mają kupę czasu do dorosłości. No, w sumie czemu nie? Czy chcesz pójść na chwilę do jej domu? No, Helena tutaj widzę, że bardzo się uruchamia, to może faktycznie będziemy gdzieś tam z nią się przyjaźnić mocniej. Coś miałam powiedzieć. A, czy mi do niej pasuje pisanie książek? Nie wiem. Nie mam pojęcia, bo dla mnie ona jest właśnie takim majsterkowiczem, tu jakąś astronautką. Nie, chyba nie. Chyba tutaj mi nie. Do Travisa tak, do Travisa mi pasuje to całe programowanie, pisanie wtyczek, jakieś pisanie jakichś programów, to myślę, że tutaj on sobie będzie tak jakoś dorabiał. Do Liberty nie wiem, co mi tutaj jeszcze by takiego pasowało chyba. No dobra. Liberty idzie do pracy, więc widzimy się, jak któraś wróci.
Okej, mamy Summer i mamy awans. No i super. Blat firmowy szyk. O, będziemy mogli coś... Automatyczny imbryk ze stali szlachetnej. O, widzicie? Ja te nagrody będę wykorzystywać. Ja nie mam z tym problemów, że jak oni dostają... O, i w końcu ma inny strój, to dobrze. Ja nie mam z tym problemów, że tutaj dostają jakieś tam rzeczy za free. Powiedzmy, że no taka jest specyfika gry i to się fajnie przydaje. Także mamy już jakiś blat, a nawet sobie zobaczę, co to jest. No i tak, a ona dostała ten blat taki kuchenny, więc sobie jak najbardziej je wykorzystamy. Albo sprzedamy, albo wykorzystamy. Ale mają jakiś fajny czajnik. Automatyczny imbryk. Kość drinka. A niech sobie postoi z tej strony. Może z tej. Dojdą tutaj. No, chyba dojdą. No dobra, zobaczymy, czy wykorzystam ten blat, czy kupimy inne. Już mają całkiem fajną ilość pieniędzy, więc myślę, że na następny odcinek oni tutaj już będą mieli remont zrobiony. Co w ogóle w tym imbryku? A, tylko zaparzyć kawę mogą. Oni chyba w weekend, chociaż nie, dzisiaj dostała... Aha, Summer dostała awans i w weekend pracuje. Od 15 do 23. Uuu, może jeszcze dostanie. A nie, nie dostanie awansu, bo teraz będzie miała 2 dni wolne. Środę ma wolne. Dobra. Jeżeli oni dostaną jakieś awanse, to zobaczymy, bo oni w weekend mają wolne, to w weekend, jeżeli wypadnie nam jakiś weekendzik tutaj z dalszą rozgrywką, to na pewno pójdziemy do baru. A Summer oczywiście poszła z kawą do toalety. O, czasem się zdarza, <laughs> że i w takich momentach trzeba się dopić kawy. Ciekawa jestem, co tu można ulepszać. Ulepsz. O, na 7. poziomie. O kurczę, to jest takie zaawansowane. To chyba Liberty będziemy zdobywać jakieś majsterkowanie. O, Liberty możliwe, że dostanie jakiś awans. Travis mam nadzieję też. O 19. Przyrządź drinki. Przyrządź drinki dla... Przygotuj drinka. Zobaczymy, co ty teraz... Cierpki smak. Na razie takie słabe te drineczki chyba. Śmietankowa kola, korzeny napisek z lodami. No nie, to takich rzeczy to na razie powiedzmy, że jest U nas jest teraz taka późna jesień. To może też by tak trochę potraktować tą moją rozrywkę, <laughs> rozgrywkę zgodnie z porą roku naszą, która jest. No ale zobaczymy. A dobra, i wkrętaka nie zrobisz. Chociaż po ich strojach tak nie bardzo widać. O, Travis też dostał awans. No i super. Ale on ma sobotę i niedzielę wolną, także otrzymuje bonusy. Automatyczny imbryk. O, on też? Komputerowy dysk twardy. Czy to jest ten sam imbryk? Nie, to jest automatyczny. A, tu jest zaparzacz na kawę, to jest automatyczny imbryk ze stali szlachetnej. A zobaczę, czym on się różni. A tutaj można coś innego robić.
Uh-huh. Uneb.
Jesteś głodny, weź sobie zajrzyj do lodówki, czy coś jest.
One.
Weź resztki. A tu też można tylko kawę zaparzyć. O, no to nie, no to dwóch nam nie potrzeba, ale zobaczę, który nam będzie pasował lepiej do nowej kuchni, albo w ogóle obydwa sprzedam, albo któryś sobie zostawimy.
Nabasan.
Weź idź sobie po kawę do tego, bo też już trochę jesteś śpiący. Ona w ogóle trochę ta kawa podnosi. No wiesz co, też sobie weź jakieś resztki i sobie usiądź. O, drineczki zrobiłaś, kawka. To jest jeden z plusów czwórki, że można sobie jeść, pić. Jest ta wielozadaniowość i to jest fajne. Myślę, że czwórka ma dużo plusów, których ja jeszcze nie za bardzo znam, ale no parę rzeczy właśnie takich małych, drobnych szczegółów bardzo mi się podoba, co w dwójce no jest nieosiągalne, żeby Sim jednocześnie pił i jadł, co tutaj jest naprawdę fajne.
Barn. Beneke Belindi. Canathoy Narble.
Ty teraz dostałeś awans, programowanie. Trzeci poziom umiejętności programowania. Czy ty w ogóle masz jakieś programowanie? A, masz! No, to spoko. Masz programowanie. Dobra, to weź tutaj posprzątaj. A ty, Travis, wypiłeś tą kawę? Weź wypij. Oj, Liberty też dostała. Nie, no słuchajcie, wszyscy awans dostali, trzeba poświętować trochę, 21, ale tak. O, Liberty też ma sobota, niedziela i poniedziałek ma wolny. A ty co masz? Bonusy, lampka, układ słoneczny, model rakiety kosmicznej. O, czy to znaczy, że my mamy... A nie, to taki <laughs> mały model. Myślałam, że dostała tą całą rakietę, taką wielką. No ja są takie dziecinne te rzeczy są bardzo. Nie wiem, czy jej to zostawię, może jakoś wkomponuję to w ten, ale dobra, na razie niech ma, dostała z pracy. Summer, czekaj, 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 bo tu wszyscy awanse dostali, chodźcie się drina napić.
Przyrządź drinka. A czekaj, a jakbym wzięła przyrządź drinka, przyrządź dla Liberty, to ona będzie wiedziała, jakiego chce drinka. Weź sobie resztki Liberty. Travis, ty już wypiłeś tą kawę, nie? Ona trochę daje? Średnio. Weź sobie tu usiądź. O, weź sobie to wypij. Może tak. Liberty, chodź. O, i zaraz tu się wszystkie zbiorą. No, wszyscy świętować awanse, no bo przecież wszyscy awanse podostawali. To jako nasza imprezowa trójka, to chyba jednak powinna trochę poświętować. Summer co prawda jest w lepszej sytuacji, bo ona ma jutro wolne. No i co? A, to już! Przyrządź drinka dla Travisa. A, Travis. A, dobra, przyrządź dla Travisa i przyrządź ulubionego drinka.
Doda Vep Whippa?
Moid.
Przygotowanie napoju. A, ona się pyta, co ona chce. Uuu. O, a co? Nie chciał? A to Travis jeden.
Blanca Core cool. Ah. Bumita Fuena.
No i co, taki sam? Wykonanie Summer Holiday, korzeny napisek z lodami. No dobra, to weź wypij, świętuj. A ty jakiego masz ulubionego drinka?
Mina.
No weź tu usiądź i pogadaj. Teraz już wiem, że to tu się sprawdza znajomość. I tu jest przyjaciel. Dobra, czyli wiem, że dlatego ma jednego przyjaciela, bo ona jest Travisem przyjacielem. Jakoś nie widać Travis. Ale hello, mieliście trochę coś tam pobalować. Mieliście coś pobalować, a wy co tak? No dobra, powiedzmy, że drinka się napili i... Mhm, tak, tylko że dwa drinki <laughs> stoją. O matko, dobra. Co tu mamy? Korzenna słodycz, wypicie korzennego napitku z lodami. No dobra. O, to chyba to Travis zrobił ten korzenny? Czyli to jest jego ulubiony. No dobra, co ty masz jutro do pracy? Sprawność fizyczna, trzeci poziom logiki, graj w szachy, niezaczęty. No dobra, to chodź sobie pograj. Idziesz do Travisa pogadać? Nie, do Travisa może nie gadaj. O, bardzo pobudzony. To kawa jednak coś tam daje. Poziom pobudzenia, programowanie. No dobra, no to programuj. Gdzie tu jest programuj? Hakowanie, ćwicz programowanie. Będziesz się przeciągał. To może przez te Chociaż nie, następna rodzina to będą inne dni. Tutaj się zupełnie inaczej to właśnie będzie liczyło, bo ja już jestem przyzwyczajona, że jak wejdę do tej rodziny, to będzie środa, ale niestety tak nie będzie. Zobaczymy, którego dnia tutaj wejdziemy. No dobrze, myślę, że ja już tutaj wszystkich położę spać, bo nic więcej nie będziemy mieli tutaj do roboty. Mam nadzieję, że nie bardzo zanudziłam Was dzisiejszym odcinkiem. Musicie mieć do mnie trochę wyrozumiałości, bo jest to mój pierwszy odcinek i naprawdę nie za bardzo <laughs> wiem, co tutaj do Was rozmawiać, tym bardziej, że jeszcze nie mam jakiegoś takiego akurat na tą rodzinę planu. Coś mi się powoli kształtuje, już myślę, jakie tam umiejętności, jakie dodatkowe zajęcia im tutaj dać. Myślę, że też będziemy tutaj robić sobie z tej rodziny taką troszeczkę imprezową rodzinę, także coś już mi się tutaj powoli kształtuje. Następną rodziną to na pewno będą naleśniki. Także mam nadzieję, że do następnego <laughs> odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek nie za bardzo Was zanudził. Jeżeli Wam się podobało, to proszę Was o kciuki do góry, zostawcie jakiś komentarz, podpowiedzcie mi może, co tutaj byście widzieli dla tej rodziny. Jeśli chcielibyście następne odcinki, to również zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia. Pa, pa!